Teraz w Kurierze o tym, że budowa dwóch rond rozpocznie się w Gostyninie, które będą pełnić istotną rolę w poprawie bezpieczeństwa i płynności ruchu w kierunku centrum miasta.
Są takie korki w mieście, że się w głowie mieści.
Na razie kierowcy muszą uzbroić się w cierpliwość. Niektórzy dopiero od nas dowiedzieli się o zmianie organizacji ruchu.
Po co to jest? Zresztą jeżeli to ma być rok trwał, to nie można było zrobić objazdu jakiegoś?
Ronda, które powstają na skrzyżowaniach dróg wojewódzkich numer dwieście sześćdziesiąt pięć i pięćset siedemdziesiąt trzy w Gostyninie, mają poprawić płynność ruchu i zmniejszyć korki w przyszłości.
Będziemy cały czas korygować i zwracać uwagę na to, żeby była dla Państwa informacja czytelna i żeby łatwo Wam się przejeżdżało przez teren miasta.
Pierwsze rondo turbinowe powstanie na skrzyżowaniu Jana Pawła drugiego, Alei Księdza Jerzego Popiełuszki i Alei Stanisława Mikołajczyka. Są to jednocześnie drogi wojewódzkie numer dwieście sześćdziesiąt pięć i pięćset siedemdziesiąt trzy. Drugie na skrzyżowaniu ulic Bierzwieckiej, Płockiej i Jana Pawła drugiego. Prace obejmą też budowę ścieżek pieszo-rowerowych i chodników.